Dzień dobry paniom! <laughs> Widzieliście? Przyłapałam na gorącym uczynku. Z tym, że dziś to nie było to samo zwierzątko, co ostatnio. A zaraz sobie zerkniemy, jak temperatura. Temperatura wynosi pięćdziesiąt jeden stopni Celsjusza. Już Wam to pokazuję. I cały czas się przerabia. Nie widzę już takich tutaj... Czy są też widoczne w sumie otwory. Zresztą jak się, jak się przyjrzy tutaj, to, to widać, że są tutaj takie, no pełno, jeden otwór przy, przy drugim. Z tym, że pewnie temperatura skutecznie ich tutaj odstraszyła. Pewnie się tam em, teraz przemieściły, gdzie tych, tej temperatury takiej wysokiej nie ma. Ja się zabieram za ogarnianie grządek w dalszym ciągu. A Was pozdrawiam. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.